Wanna see that Mama said, and Lena said, and Ida said, and Ago said, and everyone say I can watch Tag. Marina said, shut up. Baby, let him watch Tag. Turn it off. Is that you, Tyler? Who's you me? You tell her. Mama. Wait, we're gonna all get them for you. Wait, I go wait. Merry Christmas. Baby! Oh my God! A full five.
Taki domek dla kotów raczej.
No? I can also fit in there. Yes, I can. I could. Sure, maybe not.
Chciałam Wam pokazać tak na szybko tylko, co mamy z Icelandu. To są takie rzeczy, które zawsze warto mieć w zamrażalniku. Takie rzeczy jak Yorkshire pudding. To jest 20 sztuk, to jest jeden obiad dla nas. To można podać z sosem, można podać z fasolką, z czymkolwiek. Takie może nie najlepszej jakości, ale takie zwykłe, wiecie, nuggetsy z kurczaka to są. Tutaj mamy takie trochę fajniejsze nuggetsy. Te nuggetsy są super do wrapów. Spring rollsy, 3 paczki, 3 za 5, dobra oferta, to jest 28 w środku i one są gdzieś takiej wielkości mniej więcej, ale są naprawdę smaczne, szczerze je polecam. Może się jogurt. Różnego rodzaju mrożone warzywa, mieszanki, fasolka, brukselka. Brukselka tutaj jest. To bardzo lubię, to jest kasza z warzywami. Można ją zrobić na parze w mikrofalówce albo po prostu wrzucić na patelnię. Mamy, to jest, o Jezu, to jest pyszne, to są eklerki, też 3 paczki za 5 funtów. Można sobie pomieszać i wzięłam też mini Boże, jak to się nazywa? No, mini, mini serniczki. Oczywiście frytki w domu muszą być, dwie paczki french fries, do tego jeszcze paczki dwie literek, biała ryba zwykła, no i oczywiście gofry ziemniaczane. Tutaj dalej mamy tortille, zapas mleka. To jest taki zapas mniej więcej na tydzień w tej chwili, chyba że mają jakąś wenę i wtedy coś więcej wypiją, a to są takie 2,27 litra, więc powinno im wystarczyć. Oczywiście makarony, te więcej bułeczek, dwie paczki kawy, to jest kawa mielona akurat. Pyszne bułeczki z rodzynkami, szczerze polecam, szczególnie jak są zrobione w tosterze, chrupiące. Bardzo fajne. Są też duże czekolady po 3 funty, 360 gramów. I tutaj jeszcze mamy jogurty, desery, szyneczka i takie inne.
Christmas lights are all around.